Wojtku, jesteś rzecznikiem prasowym e, Sławomira Mentzena.
Naszym kandydatem. Wierzę, że każdym prezydentem Rzeczypospolitej Polskiej, Sławomirem Mentzenem.
Opowiesz nam, jak oceniasz e, całokształt tej kampanii?
No to jest na pewno y, najlepsza, najbardziej na, na kampania na największą skalę w historii naszego środowiska, to na pewno.
Kochani, na tych spotkaniach, które odbywamy już przez czas najpierw prekampanii, teraz już przez czas tej właściwej kampanii, chcę Was przekonać, że to hasło wyborcze, z którym tak dumnie idziemy przez czas tej kampanii, czyli silna, bogata Polska, to nie jest tylko zwykłe hasło wyborcze.
To już jest prawie dwieście dwadzieścia pięć spotkań, to jest dwieście dwudzieste czwarte spotkanie, na którym teraz jesteśmy od początku tej trasy, także to jest rzeczywiście największa, jeśli chodzi o skalę, kampania w historii naszego środowiska i myślę, że to właśnie przynosi owoce.
Ale dla nas jest to realna wizja przyszłości naszego kraju, realna wizja przyszłości naszego kraju, która nie stanie się, uwaga, rzeczywistością, jeżeli w Pałacu Prezydenckim znowu zasiądzie człowiek Tuska albo człowiek Kaczyńskiego.
Od samego początku nas zaskoczyła frekwencja, kiedy kampania się zaczynała, prekampania to był wrzesień, także wtedy jeszcze ludzie nie byli do końca zainteresowani wyborami prezydenckimi, zastanawialiśmy się, czy na pewno będzie już wtedy zainteresowanie tymi naszymi spotkaniami, ale od samego początku, od pierwszego spotkania frekwencja była naprawdę porażająca, jest tylko lepiej z każdym miesiącem, także myślę, że ciężka praca Sławomira Mentzena w terenie, to, że on rzeczywiście zdecydował, że odwiedzi każdy powiat w Polsce i jeździ, jeździ od miasteczka do miasteczka, czasem po siedem, po osiem spotkań dziennie.
Moi drodzy, widzę, że tutaj jeszcze przed sceną przygotowane mamy kilka krzesełek. Jeżeli, jeżeli są wśród nas seniorzy, osoby starsze, mamy z dziećmi, bardzo serdecznie zapraszam do zajęcia. To są właśnie krzesełka przygotowane dla osób starszych, dla naszych seniorów i dla mam z dziećmi. Tutaj przed sceną jest